Cześć, tu Beata. Dziś mamy środę, 18 sierpnia, czas na minutę z tarotem. Karta na dziś to piątka mieczy. Ostatnio mam wrażenie, że dość często pojawia się ta karta, a więc możemy doświadczać, być może za mało czasu temu poświęcamy, bo możemy doświadczać właśnie takiego zmagania się z różnymi sprawami i dlatego, że być może nie poświęcamy im wystarczającej ilości czasu, uwagi i bardziej koncentrujemy się na tej wygranej albo na dobrnięciu do celu, a bardzo często zapominamy, że często to osiągnięcie celu jest zbyt kosztowne dla nas, wysiłku nas kosztuje ogromną ilość albo takiego czasu zmagania się z tymi, takich zawirowań. Dlatego warto poświęcić odrobinę czasu na to, żeby przyjrzeć się, czy przypadkiem nie jest to tak, że zbyt usilnie staramy się do czegoś dojść, do czegoś dotrzeć, dobrnąć, czy zamknąć jakąś sprawę, nie patrząc na konsekwencje. Może się zdarzać tak, że koszty okażą się dużo wyższe niż to, co osiągniemy, to, co zyskamy. Dlatego przyjrzyjmy się, zróbmy ten taki rozrachunek. Jesteśmy w połowie drogi. Piątki w tarocie są takim progiem przejścia i dlatego warto przyglądać się temu bliżej. W przeciwnym razie będzie to tylko działanie dla samego działania, walka dla samej walki, nic, czy zmaganie się dla samego zmagania. Niewiele więcej uda się, nawet czasami może się nie udać pokryć strat. Przy okazji tej karty często się mawia, że straty mogą być tak wielkie, że następna walka, następne zmagania, czy następnych zmagań możemy po prostu nie przetrwać. Dlatego warto przyjrzeć się, czy przypadkiem nie jest tak, że zbyt usilnie do czegoś dążymy, nie bacząc na konsekwencje, na koszty. I przez to też zamykamy się na to, co właściwie dzieje się dookoła nas, tak? Zamykamy się na to, co, albo niemożliwe jest otwarcie się też na to, co nowego może do nas przyjść. Przyjrzyjmy się naszym działaniom dzisiaj. My jesteśmy w talii Transparent Tarot. Ja spróbuję ją tutaj przybliżyć. Więc być może robimy to ze strachu, czyli kontynuujemy jakieś działanie ze strachu przed utratą czegoś, kiedy tak naprawdę trzeba było się z tym czymś pożegnać już być może jakiś czas temu. Albo boimy się jakichś trudnych doświadczeń, bolesnych doświadczeń, a one i tak nas dopadają, tak? One i tak nas dopadną, więc dlatego warto jakby przejąć inicjatywę. Dopiero wówczas przełamiemy ten próg, przejdziemy przez to i będzie nam łatwiej jakby realizować czy zmagać się z następnymi działaniami.
I oczywiście to zatrzymanie się powoduje tylko taką niepewność, lęki i tak naprawdę wątpimy nie tylko w siebie i swoje umiejętności, ale wątpimy, że w ogóle nam się uda coś zrealizować. Dlatego przyjrzyjmy się, czy przypadkiem nie jest tak, że boimy się zmierzyć z czymś. A teraz tak naprawdę nadszedł czas, żeby stanąć twarzą w twarz właśnie z tym problemem, z tym zagadnieniem, z tą sprawą, którą się zajmujemy. Czasami naprawdę dobrze jest przerwać coś. Nie musimy kontynuować tylko dlatego, że się zobowiązaliśmy do tego. Jeżeli coś przestało działać, jeżeli coś nie funkcjonuje i chcemy coś zmienić, no to czas najwyższy podjąć taką decyzję. W przeciwnym razie będziemy dość naiwni, łagodnie mówiąc oczywiście, oczekując innego rozwiązania, ale działając cały czas w ten sam sposób. Tak? To do niczego nie doprowadzi. I oczywiście dobrze jest znać odpowiedź na pytanie, ok, co zrobimy, jeżeli się poddamy, co oznacza dla nas porażka i czy to naprawdę będzie porażka. Więc przyjrzyjmy się dokładnie naszym działaniom i pozwólmy sobie na to, żeby czasami powiedzieć, ok, to o co zabiegaliśmy tak długo, tak naprawdę nie jest tego warte. Tak naprawdę tak zwane pyrrusowe zwycięstwo, jak przy okazji tej karty często mówię, tak? Czyli koszty są zbyt wysokie, dlatego warto jakby przyjrzeć się temu bliżej, bo będziemy nieustannie walczyć, nieustannie będziemy w konflikcie, nie tylko z innymi, ale często w takim wewnętrznym konflikcie, a to naprawdę do niczego dobrego nie prowadzi. Straty będą zbyt wysokie i pomimo, że osiągniemy jakiś rezultat i być może w czyichś oczach będzie to wyglądało wow, heroicznie, ale tak naprawdę wewnętrznie nie będzie takiej możliwości, żeby odbierać to też jako sukces. Dlatego warto poświęcić na to trochę uwagi, żeby nie zmagać się z czymś, co tak naprawdę być może należałoby już zakończyć. I tego się trzymajmy. Pozdrawiam, do usłyszenia.